Tak, Roblox wstawił aktualizację na telefony, na komputery. Nowe logo Robloxa, po prostu dziurę powiększyli w Robloxie. Jakby, patrzcie, jak to teraz wygląda. Nie polecam tej aktualizacji, ale ja po prostu tylko do nagrywki. Tylko do nagrywki ją potem. Tylko do, do nagrywki ją e, e, Robloxa zaktualizowałem. Tylko do nagrywki. Żeby pokazać światu, że już jest. Żeby lepiej nie pobierać, żeby lepiej nie aktualizować Robloxa, jak ktoś o tej sprawie nie wie. No, jak komuś to się wydaje, że jest lepsze logo, to może sobie, sobie w sumie zaktualizować, ale dla mnie jakoś nie przemawia, więc ja, ja tylko chciałem tylko tyle powiedzieć, że Roblox już to wstawił i może widzimy się jutro, może dzisiaj. Nara.